Jesteśmy z panem Mariuszem Sikorą, prezesem Częstochowskiego MPK. Proszę powiedzieć coś o jubileuszu, ale również o zmianach, tak po skrócie, jakie zachodziły w MPK.
Jak najbardziej. Przede wszystkim to dzisiaj rozpoczynamy obchody 75-lecia istnienia MPK, które przypadają na miesiąc listopad. Natomiast w międzyczasie jeszcze do listopada będziemy ogłaszać wiele konkursów, także będzie trochę atrakcji jeszcze do dnia jubileuszu tak naprawdę. Natomiast dzisiaj z okazji tego, że mamy Dzień Dziecka jutro, postanowiliśmy zorganizować taki festyn dla dzieciaków przede wszystkim, żeby mogły się zabawić i rozpocząć właśnie obchody 75-lecia istnienia MPK. Przez te 75 lat wszyscy wiemy, że bardzo wiele się zmieniło. Wiemy, jakie w tej chwili, jaka jest motoryzacja, jak to wszystko poszło do przodu. Co roku oferujemy coraz nowszy tabor autobusowy i tramwajowy, coraz bardziej bezpieczny i coraz bardziej dostępny dla wszystkich tak naprawdę, czyli nie ma już czegoś takiego, że ktoś jest odosobniony i nie może skorzystać, czyli tak zwany wykluczony z komunikacji, ponieważ wszyscy, tak naprawdę wszyscy z tej komunikacji mogą korzystać. I to widzimy na ulicach. Mamy większość pojazdów klimatyzowanych, co kiedyś było, w zasadzie nie było samochodów z klimatyzacją. Więc staramy się, żeby ta jakość naszych usług na terenie miasta Częstochowy i nie tylko miasta, bo do niektórych gmin również zajeżdżamy, to żeby była jak najwyższa.
Takie, bo pewno wszyscy w Częstochowie sobie zadają pytanie, czy tramwaj na Parkitkę to jest marzenie, czy to jest jakiś plan realizacyjny?
Ja na to pytanie jestem w stanie odpowiedzieć, ponieważ no to wszystko, jeżeli już to miasto organizuje, więc ja tutaj się nie wypowiem zupełnie. Natomiast mogę się wypowiedzieć na temat ten, co mamy. No, tramwaj tutaj u nas jest wydzielonym tramwajem. On dosyć szybko przewozi pasażerów. Natomiast nie znam szczegółów, jeżeli chodzi o zapisy tramwaju na Parkitkę, więc przykro mi nie powiem.
Ale fajnie by było.
My jako MPK no nie moglibyśmy być inwestorem, ponieważ nas na to nie stać. To jest bardzo droga inwestycja. Natomiast w zamian za te środki finansowe jesteśmy w stanie zaoferować bardzo wiele, jeżeli chodzi o pojazdy niskoemisyjne bądź zeroemisyjne i dojechać tak naprawdę wszędzie i też szybko w miarę. Także tutaj mówię, to pytanie do włodarzy miasta, natomiast ja ze swojej strony powiem tylko tyle, że życzyłbym sobie więcej autobusów elektrycznych, zeroemisyjnych, I wtedy będziemy na pewno świadczyć jeszcze lepsze usługi.
Ja panu życzę wszystkiego najlepszego dla MPK i dla Częstochowian, żeby w 80. Urodziny, jak to się mówi, żeby ten tramwaj może był.
Trudno powiedzieć, naprawdę, to niezależne, to jest od nas, mówię, nas jako MPK na to na pewno nie stać, natomiast w zeszłym roku obchodziliśmy 65-lecie powstania linii tramwajowej w ogóle w Częstochowie. Widzimy, co się stało, czyli mamy nowoczesne tramwaje w pełni klimatyzowane. Wiadomo, że jeszcze jeździmy 105-kami, ale to niektórzy mieszkańcy nawet życzą sobie, żeby te 105 jeszcze pojedynczo, ale zostały na linii. A co będzie za 5-10 lat?
Zobaczymy.
Zobaczymy.
Wszystkiego dobrego, dziękujemy za parę słów.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.